Cześć, zapraszam Was na otwarcie kwietniowego Pixel Boxa. E, jak widać przyszedł lekko nadgryziony, ale myślę, że nic się nie stało. Dobra, otwieramy. Tradycyjnie w każdym Pixel Boxie ulotka, ale zostawiam na bok, zrobimy sobie niespodziankę. Kolejne, również tradycyjnie, przypinka i naklejka, tym razem z certyfikatem Barda. Nawet mi się podobają te brązy, ale powiem Wam, spędziłam dłuższą chwilę próbując to przeczytać. Następna, również pozycja obowiązkowa, czyli koszulka. Fajnie, że tym razem inny kolor niż czarny, szczególnie, że zbliża się lato, w ogóle takie jaśniejsze wtedy. Sword Coast Baldur's Gate Western Heartland. Bardzo fajna. W ogóle teraz powróciłam do grania w Baldura, więc <laughs> jak najbardziej na temat. Ok, pierwszy gadżet. Poza standardowymi, notesik. Powiem Wam, wygląda super. Piękne tłoczenie. Ten złoty na bokach to może już tak nie robi takiego wrażenia, ale to tłoczenie, tłoczenie na złoto super. Zapięcie na magnesik. W środku oczywiście jako wyklejkę mamy mapę Śródziemia. No i taką ładną grafikę. Całkiem przyjemne, fajnie się to trzyma. O, jeszcze kieszonka na zaskórniaki. No ale przede wszystkim tutaj to tłoczenie jest na, naprawdę piękne. Ok, idziemy dalej. Tym razem widzę pop. Dungeons and Dragons. No ja akurat jeszcze nie widziałam tego filmu, czyli Honor Złodzieja, nie? Coś takiego. Jeszcze, jeszcze nie obejrzałam. Oczywiście mam w planach. Oczywiście to wszystko będzie na urlopie. <laughs> No ale obejrzyjmy go. Ja nie przepadam za popami, więc pewnie komuś go dam. Znaczy inaczej. Lubię popy, które nie są <laughs> ludźmi jakoś. Tak wychodzi. Mam popa Godzilli jakby co. Okej, zerknijmy na niego. Bardzo fajnie ma zrobione włosy. To, to muszę przyznać, tak dość pomysłowo. No i zbroja oczywiście pełno szczegółów. No naprawdę niezła figurka. Spoko. Dobra, idziemy dalej. I niesamowite kolejny pop. No dobra, nie spodziewałam się dwóch popów. Nie wiem, czy w Pixelboxie kiedyś były już po dwa. Tym razem Diablo cztery Inarius. E, powiem wam, no nie wiem, czy któregokolwiek z nich bym chciała. Oczywiście Lilith jest fajna, ale z tego co rozumiem, to to była ta powiększona wersja, a nie standardowa.
Dobra, zobaczmy go. Ale jakoś tak nie mogę się przekonać do tego kaptura, w sensie do tej dużej czarnej powierzchni. Ale powiem wam, że te skrzydła są takie strasznie fajne w dotyku. Także <laughs> figurka bardziej do macania niż do oglądania. Ale wygląda, naprawdę wygląda zupełnie nieźle. Ja myślę, że może lepsze cieniowanie mogłoby być na tym e, kapturze, ale sama figurka spoko. Te nogi takie, wiecie, niesymetryczne, znaczy w niesymetrycznej pozie, o. Głowa się troszkę rusza. Nie, naprawdę spoko. Okej, i to już był cały Pixel Box. Jak się wam podobał? Dajcie znać w komentarzach. Do usłyszenia.